Paweł, przed meczem mówiłeś, że musicie udowodnić, że umicie grać z tymi zespołami z dołu tabeli i potwierdziliście to, wygrywając 1-0 z Bałtykiem.
Tak, wiadomo, było widać, nie było łatwo, bo Bałtyk to, że zajmuje miejsce spadkowe, to nie znaczy, że chłopaki nie potrafią grać w piłkę. Naprawdę dzisiaj moim zdaniem zagrali dobry mecz, ale myśmy chcieli udowodnić kibicom i wszystkim wokół, że w Jaworznie radzimy sobie z takimi drużynami. Nie jak przyjeżdża Miedź albo ktoś, że my walczymy, że jesteśmy lepsi w tych meczach. My musimy pokazywać, że jesteśmy lepsi w meczach właśnie z tymi drużynami, które bronią się przed spadkiem. Chcieliśmy zdobyć 3 punkty, udało się strzelić bramkę i z tego się cieszymy. Teraz dzisiaj mamy dzień odpoczynku, jutro rozruch i będziemy się szykować na środę, na Kluczbork, bo jeżeli tam wygramy, to naprawdę będzie dobra droga do awansu.
Właśnie, Paweł, jeszcze wracając do tych zespołów z dołu tabeli, to właśnie z takimi zespołami mawia się, że zdobywa się właśnie mistrzostwo albo awansuje. Potwierdzasz to?
No tak, zdecydowanie. To, że wygrywa się tam z czołówką, która goni nas, to nic nie oznacza, bo właśnie te drużyny z dołu tabeli mają 2 razy więcej do ugrania niż my, bo my walczymy o awans, a oni o spadek. Oni grają z nożem na gardle, ponieważ jeżeli nie wygrają, nie zaczną wygrywać, no to coś może się posypać, tak? A my chcemy w każdym meczu z takimi przeciwnikami udowadniać, że to, że mówią, że GKS Tychy gra słabo z przeciwnikami z dołu tabeli, to jest nieprawda. My chcemy grać swoją piłkę i chcemy pokazywać, że naprawdę to, że zajmujemy pierwsze miejsce w tabeli, to oznacza, że jesteśmy naprawdę dobrym zespołem.
Powiedz mi jeszcze, wracając do samego meczu, odetchnęliście z ulgą, gdy zawodnik Bałtyku nie strzelił w tej idealnej sytuacji, prawie można powiedzieć na pustą bramkę?
No wiadomo, każdy, co był na boisku i chyba kibice mieli serce już w gardle. Wszyscy myśleli, że znowu będziemy musieli gonić wynik, a niestety szczęściu trzeba dopomóc. No i nam też szczęście przyniosło to, że zawodnik Bałtyku nie trafił z metra do pustej bramki. Chwała za to, że tak się skończyło, że myśmy strzelili bramkę i że dzisiaj możemy cieszyć się z 3 punktów.
Właśnie bramkę strzelił twój kolega z defensywy, a w dodatku nie straciliście bramki.
Tak, jak mówiłem przed meczem, dla nas najważniejsze jest nie tracić. To, że Kopa <laughs> strzelił dzisiaj bramkę, to tylko pokazuje to, jak jesteśmy groźni przy stałych fragmentach gry, tak? Zagraliśmy znowu dzisiaj na zero i to cieszy, bo cała drużyna pracuje nad tym, żeby grać w defensywie jak najlepiej, bo to jest jednak klucz do awansu.